Cześć, witam, z tej strony Mariusz i zapraszam Cię do testu trzech najbardziej popularnych mikrofonów kierunkowych zaczynając od najtańszej propozycji mikrofonu Boya BY-MM1 następnie od chyba najbardziej popularnego mikrofonu wśród youtuberów, czyli mikrofonu Rode VideoMicro i trzeciej propozycji mikrofonu Deity D4 Mini ta cała trójka nagrywa dźwięk natomiast ten kosztuje 79 zł ten kosztuje około 20, 220, ten około 250. I teraz pytanie, czy warto jest dopłacać różnicę pomiędzy tym najtańszym a tym najdroższym? O tym dowiecie się w tym filmie. Zapraszam na test. Piękne jesieni, no ja postanowiłem, że o, postanowiłem, że będzie na yy, że test wykonam na zewnątrz, w plenerze. Dlatego, że tak naprawdę tych swoich mikrofonów w moim przypadku w 90% to używam właśnie w plenerze na powietrzu, i wtedy je chyba będzie takie bardziej, bardziej racjonalne porównanie jak te. Ochłony się sprawują w warunkach właśnie zewnętrznych. Jeszcze tylko dodam, że właśnie w tej chwili mówię, e, znaczy jest podłączony, podłączony jest właśnie w tej chwili ten najtańszy z tej całej z tej wszystkie trójki, czyli właśnie Boja BYM M1, i uważam, że jest to świetna propozycja za, za, te, za te pieniądze, bo za 79 zł. Naprawdę uważam, że w tych pieniądzach. Pieniądza, pieniądza. No, chyba nic lepszego nie znajdziemy, bo naprawdę jest to dobra, dobra propozycja dla osób początkujących. Zresztą, zresztą nie tylko. Bo zawsze mam go w zapasie. Służy mi jako taki, dobra, jedź yy... mikrofon zapasowy, awaryjny. Chociaż i już do, do tych celów zakupiłem sobie mikrofon, właśnie rodę, bo jest on trochę bardziej odporny na wiatr ale o tym powiem później dobra, to już się zbliżamy do parkingu i będziemy testować tak jeszcze może na szybko opowiem o to, co dostajemy w standardzie, czyli właśnie po zakupie e, tak najbogatszym, może powiedzieć, standardem może się pochwycić o dziwo najtańszy mikrofon, e, bo w standardzie dostajemy tak, dostajemy, e, jak przy każdym mikrofonie, dostajemy sam e, mikrofon, dostajemy właśnie. Stopkę ten właśnie uchwyt. ja jeszcze opowiem o tym uchwycie za chwilę. Dostajemy dekwiata, dostajemy mikrofon, dostajemy i tu właśnie dostajemy dwa kabelki. Tak? Dostajemy kabelek do aparatu i do smartfona, i to wszystko dostajemy w ładnym, skórzanym takim opakowaniu. Następnie mikrofon numer 2, czyli właśnie RODE. Tutaj w przeciwieństwie do mikrofonu numer 1, do bo i tu dostajemy e, dosłownie najmniej, bo dostajemy tylko właśnie jeden kabelek, e, także to co tu mamy widoczne, dostajemy jeden kabel, uchwyt, e, etykieta i sam e, mikrofon. Mikrofon numer 2. 3, czyli właśnie Deity, tu już jest nieco lepiej, bo dostajemy tak jak w poprzednikach czyli właśnie uchwyt, detkieta, mikrofon i tu właśnie też tak samo jak przy, przy właśnie BOI dostajemy dwa kabelki. Jeszcze właśnie, może wrócę do sprawy uchwytu na mikrofon właśnie boja Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, że no niestety jest to najsłabsze ogniwo chyba tego mikrofonu, ponieważ tak jak to już pokażę e, pięć takich uchwytów e, już zużyłem. E, te uchwyty potrafią się dosłownie przy wkładaniu potrafią pękać. Także jeżeli ktoś sobie kupi e, ten właśnie mikrofon to proponuję na Aliexpress albo na jakąś platformę taką wysoką zamówić sobie 2-3 sztuki. W jakiegoś wyjazdu, to tak jak ja przychodowo gdzieś Wyjeżdżam góry. Parę razy mi się zdarzyło tak, że no podczas zwykłego pinania tak, ten uchwyt potrafił po prostu pęknąć. No niestety w cenie idzie, idzie właśnie jakoś. Tu gdzie właśnie jest ten mikrofon. Deity, właśnie najdroższy. No zobaczcie sami, jak to jest wykonane. To jest chyba najlepsze wykonanie z tej całej trójki. Nawet jest go ciężko po prostu tutaj wyciągnąć, bo jest najbardziej takim stabilnym mikrofonem. Nawet właśnie Rode nie jest taki stabilny. Ja zaraz pokażę Rode. Tu właśnie mamy mikrofon firmy Rode i tutaj, no niestety, też tak się delikatnie nam świeje. Tu za plus mi się podoba Deadcat, bo jest najbardziej taki futrzasty. No dobra, tak może na początek pokażę, jaka jest różnica pomiędzy nagrywaniem całkowicie bez mikrofonu. W tej chwili właśnie nagrywam aparatem bez żadnego mikrofonu, czy tym mikrofonem, co właśnie jest zbudowany mój aparat, aparat Fuji także tak nagrywa aparat bez żadnego podłączonego zewnętrznego mikrofonu i zaraz zobaczymy, jaka będzie różnica, jak podłączę pierwszy mikrofon. Jaka będzie właśnie wtedy różnica? A no dobra, akurat nam się dzisiaj, jak wcześniej wspomniałem, trafiła bezwieczna pogoda, ale także będziemy musieli w inny sposób przetestować właśnie odporność mikrofonów na piatr. Dobra, raz, dwa, trzy. W tej chwili mam podłączony pierwszy z tych dzisiejszych testowanych trzech mikrofonów. Na razie Wam nie powiem jaki to jest model raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, chodzę sobie koło, koło jeziora na pewno już jest w stosunku do, do tego, co pokazałem przed chwilą, że gdzie całkowicie był odłączony mikrofon i nagrywał aparat bez mikrofonu także mówię, w tej chwili jest to podłączony aparat pod mikrofon numer jeden teraz podłączymy pod numer dwa, w tej chwili właśnie mam podłączony mikrofon numer 2 Ciekawe jakaś jest różnica, bo ja nie słyszę. Wy pewno słyszycie raz, dwa, trzy, raz 2, trzy, idę sobie wzdłuż jeziora. Raz, dwa, trzy mikrofon numer dwa Raz, 2, trzy, raz, 2, trzy, Chodzę sobie koło, koło jeziora. Raz, dwa, trzy, raz 2, trzy, idę sobie wzdłuż jeziora. Na pewno już jakaś jest obyślalna różnica, bo te mikrofony tam trochę się od siebie różnią. Także raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Mikrofony trzy. Zaraz podłączymy sobie następny mikrofon numer trzy i będziemy dalej testowali różnicę, jak to wygląda właśnie na tych wszystkich mikrofonach. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Podłączony mam mikrofon numer dwa. A dobra, teraz podłączam mikrofon następny, trzeci. Na tą chwilę mam podłączony mikrofon numer 3. Raz, dwa, trzy. Mikrofon numer 3. Ja sobie spaceruję brzegiem jeziora w ten piękny pierwszy dzień jesieni Niestety, na nasze szczęście, nieszczęście akurat jest dzisiaj bezwieczna pogoda. I jak wcześniej powiedziałem, już będę musiał w inny sposób sprawdzić skuteczność detketów bo jak wiadomo te futrzaki mają za zadanie tłumić piatr raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzeci mikrofon raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzeci mikrofon raz, dwa, trzy, raz, trzy idę sobie wzdłuż jeziora raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, chodzę sobie koło jeziora raz, dwa, trzy raz, dwa, trzy, trzeci mikrofon raz, dwa, trzy raz, dwa, trzy, trzeci mikrofon a teraz sobie te, by też jeszcze podłączymy te trzy mikrofony pod właśnie GoPro i zobaczymy, jak te trzy mikrofony współpracują z kamerką GoPro. Tak, jeszcze tylko nadmienię, że do właśnie GoPro, tak, ja mam, posiadam swoją starą, starą siódemkę. Żeby podłączyć mikrofon, to się należy zaopatrzyć w taką przejścióweczkę Ja mam tą oryginalną przejściówkę GoPro. Także teraz właśnie pokażę, jak to wygląda sprawa tych, tych trzech samych mikrofonów na GoPro. Tak samo jak w poprzednim przypadku, czyli właśnie przy aparacie, pokażę, jak nagrywa sama kamera bez podłączonego zewnętrznego mikrofonu, a zaraz właśnie podłączę mikrofon numer 1. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak nagrywa GoPro bez zewnętrznego mikrofonu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. W tej chwili mam podłączony mikrofon numer 1, raz dwa, 3, raz 2, trzy W tej chwili mam podłączony mikrofon numer 1 do kamery GoPro. W tej chwili mam podłączony mikrofon numer 1 do kamerki GoPro, GoPro 7 Black. I sobie spaceruję brzegiem jeziora głębokiego w przycinie. Raz dwa, trzy, raz dwa, trzy Mamy dzisiaj piękną, słoneczną pogodę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i zaraz zobaczycie, jak wygląda to sprawa z mikrofonem numer 2. W tej chwili mam założony do GoPro 7 Black mikrofon numer 2 i sobie przejdziemy jak w poprzednim przypadku brzegiem jeziora. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy z mikrofonem numer 2. Tak nagrywa mikrofon numer 2 i tak samo jak w poprzednim przypadku nie. Nie zdradzę, jaki jest to mikrofon pokażę potem później raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy mikrofon numer dwa, raz, dwa, trzy raz, dwa, trzy, tak nagrywa mikrofon numer dwa w tej chwili mam podłączony mikrofon numer jeden do kamerki GoPro GoPro 7 Black raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy mikrofon numer dwa w tej chwili mam podłączony mikrofon numer jeden do kamerki GoPro no i w tej chwili przyszedł czas na mikrofon numer 3. W tej chwili nagrywam kamerą GoPro mikrofonem numer 3 Idę sobie brzegiem jeziora głębokiego w przecinie Z mikrofonem numer 3 Podpiętym pod kamerę GoPro Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy Mikrofon numer 3 I w tej chwili mam podłączony mikrofon numer 1 Do kamerki GoPro GoPro 7 Black Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy Mikrofon numer 2 Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy Mikrofon numer 3 3, raz 2, 3, raz 2, 3, mikrofon numer 2. W tej chwili mam podłączony mikrofon numer 1 do kamerki GoPro. Raz 2, 3, raz 2, 3, mikrofon numer 3. I tak samo jak w poprzednim przypadku, nie zdradzę wam na tą chwilę, jaka to jest firma. Raz 2, 3, raz 2, 3, mikrofon numer 3, podpięty pod kamerę GoPro Hero 7. będę właśnie parę dni temu wyszła. Najnowsza 11 GoPro, a ja uważam dalej, że GoPro 7 Black to wciąż interesująca kamera. Zresztą odsyłam Was do filmiku swojego, dlaczego w 2022 dalej używam swojej kamery GoPro 7 Black. A dobra, teraz pokażę Wam jeszcze jedną y, rzecz w mikrofonie Deity jakiej przykładowo nie ma e, żaden mikrofon z tej pozostałej dwójki, że możemy podpiąć pod mikrofon Deity mikrofon jeszcze jeden tak to właśnie e, wygląda z tym mikrofonem Deity, że e, tu mamy obok e, wyjścia wejście na jeszcze jeden mikrofon i o co chodzi chodzi o to w tym przypadku, że Eee, właśnie możemy sobie taki mikrofon krewatowy podpiąć pod ten tutaj, właśnie jeszcze jeden mikrofonik. Meddy już zakładał Netflixa, żeby właśnie pokazać o co chodzi. O, kabli, mam a kabli. Właśnie teraz w tym e, przypadku mikrofonu Deity e, można to nagrywać tak, że jeden tutaj kanał jest nagrywany na ten mikrofon przychodowy, a drugi kanał jest nagrywany na ten, co jest tutaj, właśnie mikrofon na górze. Może pokażę, bo to nie widać o co chodzi. Eee, tak, tu mam jeden mikrofonik, a tu jest mikrofon. Dwa. Właśnie to jest fajne, jeżeli na szybko gdzieś potrzebujemy z kimś jakiś wywiad przeprowadzić, to możemy sobie właśnie w ten sposób dwa mikrofony podpiąć. Właśnie, że jeden ma osoba, która odpowiada, a, a właśnie drugi, która zadaje pytania. Coś na tej zasadzie. Teraz pokażę Wam taki test, że podłączę mikrofon pod aparat. Odejdę na. 5 metrów i zobaczymy, jaki mikrofon będzie z 5 metrów najlepiej łapał dźwięk. 1, 2, 3, 4, 5 I dobra, w tej chwili mówię do mikrofonu numer 1. Raz, dwa, trzy, raza, dwa, trzy. Nie wiem czy w ogóle mnie słychać. Mówię z odległości 5 metrów do mikrofonu numer 1. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jesteśmy nad jeziorem głębokim w Szczecinie. Robimy test porównawczy trzech mikrofonów. Dobra, w tej chwili podłączyłem mikrofon numer 2. Jestem na odległości jakichś 5 metrów w dalszym ciągu. Nie wiem czy w ogóle będzie mnie słychać. Czy mnie w ogóle słychać? Jestem nad jeziorem głębokim w Szczecinie. Robię test porównawczy 3 mikrofonów raz 2 3 raz 2 3 raz 2 3 raz 2, 2 3 w tej chwili mam założony na aparat mikrofon numer 3 jestem nad jeziorem głębokim w Szczecinie mówię i testuję mikrofon numer 3 z odległościu 5 metrów raz 2 3 raz 2 3 mikrofon numer 3 jestem w Szczecinie nad jeziorem głębokim, głębokim i robię test porównawczy 3 mikrofonów wiadomo że mikrofony kierunkowe są stworzone po to, żeby nagrywać to, co się do nich mówi, czyli właśnie z przodu, ale od czego są właśnie testy, żeby pokazywać też rzeczy czy inne. I dlatego pokażę Wam, jak poszczególny mikrofon, oprócz tego, że rejestruje dźwięk z przodu, rejestruje poszczególne dźwięki z boku, z lewej, z prawej i od strony tylnej. Dobra, mówię do mikrofonu pierwszego. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy z mojej prawej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy z mojej prawej. Teraz mówię do mikrofonu rodę od tyłu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mówię do mikrofonu od tyłu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz od mojego lewego boku. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mówię do boku mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy mówię z boku. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy mówię z od strony prawej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy mówię od Tyłu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy od tyłu a teraz strona lewa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, strona lewa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Mówię do mikrofonu od strony prawej, raz, dwa, trzy, raz dwa, trzy, strona prawa mikrofonu numer 3. Raz, dwa, trzy, mówię od tyłu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, mówię do, do tyłu mikrofonu, raz, dwa, trzy, mówię do tyłu mikrofonu. A teraz strona lewa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, mówię do boku mikrofonu, ze strony lewej do mikrofonu numer trzy, raz, dwa, trzy, mówię do mikrofonu z boku. Jeszcze może zróbmy jeden test, żeby było to tak bardziej wiarygodnie. Puszczę muzykę z telefonu, ustawię na jedną głośność i będziemy z tego samego miejsca puszczali z tej odległości około no, pół metra do mikrofonów. 1, 2 i 3. To zaczynam od mikrofonu numer 1. Teraz chociaż za bardzo nie ma co tu na, e, nagrywać, tak jak wcześniej wspominałem, jest dzisiaj no, kompletnie bezwieczna pogoda i jest po prostu tutaj martwa cisza, ale e, może uda nam się zarejestrować e, dźwięki tutaj natury ptactwa na poszczególnych mikrofonach. No to to zacznijmy od mikrofonu numer 1 Tu jeszcze pokażę test, że w tej chwili właśnie mówię przy samym mikrofonie i będę do tyłu odchodził. Zobaczymy jak ten dźwięk będzie długosłyszalny. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 7,, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dobra, raz, dwa, trzy, teraz jest mikrofon założony numer 2 i tak w poprzednim przypadku tu jest ten przy samym praktycznie mikrofonie i będę się do tyłu dla lałcofał i zobaczymy jak będę długo słyszalny tu zaczynamy. Raz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10

Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, 11, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Niestety, jak widać i chyba słychać, w dniu dzisiejszym się już wiatru nie zaczekam. Jak na złość ostatnimi dniami zawsze tutaj wiało, a dzisiaj jest dosłownie zero wiatru. No i nie mogę tak naprawdę wykonać testu tych detketów, jak sobie one poradzą na wietrze, jak te detkiety będą nam tłumiły wiatr i zapraszam na test domowy y, który wykonałem właśnie y, przy użyciu domowego piatraka. Zapraszam. sami macie porównanie jak poszczególny mikrofon sobie radzi eee, uważam, że każdy z tych trzech mikrofonów zasługuje na uwagę zarówno jak i ten najtańszy, pośredni czy ten najdroższy decyzja o wyborze kupna należy do Was teraz czas na podsumowanie który ten mikrofon i dlaczego bym wybrał jako Numer jeden, ale zanim to ogłoszę parę słów jeszcze o każdym z mikrofonów. Mikrofon Boja MM1 jest ze mną najdłużej, przeżył ze mną najwięcej, bo przeżył ze mną wyprawę na <gryw> Babią Górę, gdzie wiało powyżej 100 na godzinę i, i próbował, tak powiem, robił co mógł, żeby... Coś było przez niego usłyszeć, choć słabo mu to wychodziło, ale obstawiam, że przy takim silnym wietrze, powyżej 100 na godzinę, to chyba mało który mikrofon potrafi idealnie wiatr e, wyciszyć. 79 zł, jak za tą cenę polecam go naprawdę, bo w zestawie otrzymujemy dwa kabelki fajne, skórzane e, takie tui, mikrofon, tetketa i ten. Beznadziejny, właśnie uchwyt, właśnie między innymi, dlatego zrezygnowałem z używania tego mikrofonu, i on teraz służy jako zapasowy. Te uchwyty są bardzo, bardzo słabej jakości. Tak jak już chyba wcześniej wspominałem, to jest mój piąty czy szósty uchwyt, dlatego że one potrafią podczas nawet takiego zwykłego wciskania pękać i. Jak gdzieś jesteśmy, gdzieś na wyprawie, tak jak w moim przypadku, gdzie właśnie miałem tak bodajże, bodajże już dwa razy mikrofon potrafił pęk, pęknąć, pęknąć, po prostu pęknął i dlatego trochę mnie to irytowało i, i dlatego zacząłem szukać czegoś innego. Mikrofon numer 2 to jest najbardziej popularny mikrofon. No, to chyba tu jest właśnie Rode Video Mikro. Co mogę powiedzieć o tym mikrofonie? Oprócz tego, że naprawdę, naprawdę spełnia swoje zadanie bardzo dobrze fajnie, tu mi wiatr. Jest z niego bardzo czysty dźwięk, ale dostajemy w komplecie tylko jeden, właśnie, kabelek, ten co tutaj jest. Do aparatu, do smartfona już niestety nie podłączymy go musimy dokupować następny, inny ten uchwyt jest wykonany dość dobrze lecz troszeczkę on mnie też tutaj tak powiem delikatnie irytuje że tak się trochę trochę się rusza góra dół eee, oprócz tego jak najbardziej polecam eee, ja go trafiłem za 180 zł także w fajnej promocji eee, lecz powiem tak naprawdę gdyby on kosztował Tyle co kosztuje, tak? czyli właśnie te 220 zł, bo po tyle jest, yy, bym go nie kupił. Dlatego, że 180 to jest, mi się wydaje, że taka optymalna cena za ten mikrofon. Yy, aha, jeszcze dodam, że ma najlepszego styl całej trójki Depketa. No i mój numer jeden, tak? czyli właśnie The d 4 Mini, jest to jak. Yy, dla mnie numer jeden: 90% moich filmów nagrywanych jest za pomocą tego mikrofonu. Naprawdę solidna konstrukcja. W porównaniu do firmy Rode, no to tu jest to lepiej skonstruowane i ośmielę się powiedzieć, że jest wykonany przynajmniej uchwyt, dużo lepiej od mikrofonu Rode. W zestawie właśnie dostajemy też więcej, bo dostajemy dwa kabelki do aparatu i do smartfona. Dostajemy, tak jak w, we wszystkich, netketa. Ten netkiet jest dosyć dobrej, dobrej jakości, choć uważam, że właśnie nie tak dobrej jak jakości jest firmy Deity. E, fajna opcja podłączenia drugiego mikrofonu, tak jak tu właśnie mam tutaj. E, na szybko z kimś możemy sobie dziś jakiś wywiad przeprowadzić bez potrzeby jakichś e, zewnętrznych nadajników, odbiorników. Jak do moich potrzeb, naprawdę numer jeden. Dlatego na pytanie, czy warto jest dopłacić różnicę pomiędzy tym najtańszym, czyli 79, a tym 250, uważam, że tak, yy, dlatego że w cenie dostajemy dużo lepszy sprzęt, przynajmniej na pewno jakościowo. Na pewno yy, ten dźwięk jest dużo dużo, dużo właśnie lepszy i na pewno w porównaniu do Boi ten Netcat tutaj w tym Deity, lepiej nam wycisza, wytumia wiatr. Choć uważam, że z tej całej trójki lepiej chyba to robi mikrofon chyba Rode. Dlatego numer jeden Deity, numer dwa firma Rode i numer trzy Mikrofon boja. Moja subiektywna opinia tak właśnie wygląda. Dlatego można się nie obserwować lub nie. Mam nadzieję, że komuś przybliżyłem bardziej poszczególny mikrofon. Jeżeli tak, to się cieszę. I to by było tyle w tym teście. Także dziękuję za uwagę. Jeżeli ci się podobało, zostaw łapkę kurę i zapraszam też do subskrybowania tego kanału. To wszystko. Dziękuję, cześć.